Księga Psalmów 90. Księga Psalmów 90. Werset 2. Pierwi niżli góry stanęły i niżliś wykształtował ziemię i okrąg świata. Oto zaraz od wieku aż na wieki Tyś jest Bogiem. Ty znowu człowieka w proch obracasz, a mówisz, nawróćcie się, synowie ludzcy. Albowiem 1000 lat przed oczyma Twemi są jako dzień wczorajszy, który przeminął, i jako straż nocną. Widzimy tu, że Pismo Święte mówi dokładnie, że 1000 lat w oczach Boga, 1000 lat to nawet nie jest dużo. To nie jest wielu. Jak jeden dzień. I werset 5. Powodzią porywasz ich i są jako dzień wczorajszy, który przeminął, i jako straż nocną. Pismo Święte tu chce dokładnie powiedzieć, jak krótkie nasze życie jest. I werset 5. Powodzą porywasz ich i są jako sen, jako trawa, która z poranku rośnie. Z poranku kwitnie, rośnie, ale w wieczór bywa pokoszona i usycha. Też Pismo Święte tu porówna nasze życie z trawą. Jeszcze będę o tym mówić później. I werset 10, Psalm 90, rozdział 90, werset 10. Dni wieku naszego jest lat 70, a jeśli kto dłuższy, lat 80. A to, co najlepszego w nich, tylko kłopot i nędza, a gdy to pominie, wtedy prędko odlatujemy. Nasze życie, Pismo Święte tu mówi, bywa 70 lub 80 lat. To też niewiele. Werset 12. Nauczże nas obliczać dni naszych, abyśmy przywiedli serce do mądrości. Kiedy zdamy sobie sprawę, jak krótkie nasze życie jest, wtedy jesteśmy mądrzy. To, co tu ten psalm mówi. I tytuł mojego kazania jest Nauczże nas obliczać dni naszych. Nauczże nas obliczać dni naszych. I są trzy części, składa się trzech części wskazania. Pierwsza część jest jako krótkie nasze życie jest. Będę opowiadać o tym, jakie krótkie nasze życie jest. Druga część, niebo i piekło są wieczne. I ostatnia, trzecia, jak to może motywować nas na przykład iść ewangelizować i żyć dla Boga. Pierwszy punkt. Jako krótkie nasze życie jest. Można otworzyć Księga Rodzaju, rozdział 6, werset 3. Księga Rodzaju, rozdział 6, werset 3.
I rzekł Pan, nie będzie się wadził duch mój człowiekiem na wieki, gdyż jest ciałem i będą dni jego 120 lat. A jeszcze wrócimy do Psalma 90. Psalm 90, werset 10. Dni wieku naszego jest lat 70, a jeśli kto dłuższy, lat 80. To trochę coś się tam nie zgadza, nie? 120 lat, 70, 80. Co to znaczy? Jakaś sprzeczność w Piśmie Świętym? Nie. Pismo Święte zawsze zgadza się. To wiemy, bo jest słowo Boga. No ja myślę, że 120 lat to jest maksymalny wiek, który człowiek może żyć. No na przykład wiemy, że na początku ludzie żyli ponad 90 lat, a po potopie to jest coraz mniej zostało. Aaron na przykład żył 123, Mojżesz 120, a potem Józef albo Joshua, oni tylko żyli 110 lat. No i dzisiaj też jeszcze są ludzie, którzy tak długo żyją. Są niektóre, które mają więcej niż 100 lat. W Filipinach akurat już jak się ma 70 lat, to się jest bardzo starym. Nie wiem, czy tu jest wielu tych takich człowiek. No w Niemczech, w Polsce, no wiemy, że są ludzie, którzy mają nawet więcej niż 100 lat. I często jak ktoś ma 80, to jeszcze może chodzić, jechać na urlopy, żyć po prostu swoje życie. No jednak bardzo mało ludzi, które są takie stare, 100 lub więcej. W średniej to są 70 lub 80 lat. No ja myślę, że 120 to jest maksymalny wiek, a 70-80 lat to po prostu średni wiek. Jak długo ludzie żyją. Po prostu to jest średnio. Idziemy do Psalma 103, werset 15. Psalm 103, werset 15. Dni człowiecze są jako trawa, a jako kwiat polny, jak kwitnie, tak kwitnie, gdy nań wiatr powienie, a liści go nie masz, ani go więcej pozna miejsce jego. Ale miłosierdzie Pańskie od wieków aż na wieki nad tymi, którzy się go boją, a sprawiedliwość jego nad synami synów. <clears throat> Widzimy tu, że Pismo Święte porówna nasze życie z trawą. Możemy otworzyć pierwszy list do Piotra w Nowym Testamencie. Pierwszy list Piotra, <clears throat> rozdział pierwszy, werset 24. Pierwszy list Piotra, rozdział pierwszy, werset 24.
Ponieważ wszelkie ciało jest jako trawa i wszelka chwała człowieka jako kwiat trawy. Uwiędła trawa i kwiat jej odpadł. Ale słowo Pańskie trwa na wieki, a coś jest słowo, które wam jest zwiastowane. No widzimy tu, że zaś z trawą porównane nasze życie. Dlaczego trawa? Dlaczego nie drzewa? Albo dlaczego nie dmuchawiec? Albo inne rośliny? Dlaczego akurat trawa? No na przykład w 2018 roku była susza w Europie. No nie tylko w tym roku, też w 2019, potem w koronowych latach też była susza. Już nie wiem, jak to było w ostatnich 3 lat, bo tu żyję w Manili. No jak wtedy jeszcze byłem w Niemczech, w Polsce, też w Danii, to była susza. No i co wiem z wiadomościach, to dzisiaj też jeszcze tak jest. No myślę, że Pan Bóg po prostu kara Europie, bo są takie niewierzące i no po prostu takie rzeczy jak LGBT i te wszystkie bzdury. Dlatego Pan Bóg po prostu kara Europie. No wracamy do tematu, była susza. No i co widziałem, jak wtedy byłem w Danii w 2018 roku i wszędzie, wszędzie gdzie się patrzyło, trawa była sucha, była żółta, była brązowa. No drzewa jeszcze były zielone, bo mają głębokie korzenie. Drzewa nie tak szybko po prostu mogą być suche. No trawa jednak tak. No były małe roślinki między trawą, na przykład muchawiec, i te dmuchawce no jeszcze byli zielone. Były małe, bo nie mieli za dużo wody rosnąć. No tam wilgoć powietrza nad ranem na przykład wystarczała, żeby przeżyli. Trawa jednak nie. To co chcę powiedzieć? No trawa jest pierwsza roślina. Trawa suszeje przed wszystkimi innymi roślinami. No i dlatego Pismo Święte bardzo mówi prawdę, jak używa trawy jako przykład i nie inne rośliny. W tym widzimy naprawdę, jak dokładnie Pismo Święte <clears throat> jest. Proszę, idźcie do drugiego lista do Koryntian. Drugi list do Koryntian, rozdział 4, werset 18. Drugi list do Koryntian, rozdział 4, werset 18. Gdy nie patrzymy na rzeczy widzialne, ale na niewidzialne, albowiem rzeczy widzialne są doczesne, ale niewidzialne są wieczne.
Widzimy tu, że Pismo Święte bardzo często przeciwstawia, jak krótkie nasze życie jest, jak krótkie są wszystkie rzeczy, które widzimy w tym świecie. No i jak, a z drugiej strony jak długo, jakie długie jest, no bo wieczne życie, duchowe rzeczy, Pan Bóg. Nie? Na przykład w liście do Piotra czytaliśmy, ale Słowo Pańskie trwa na wieki. Słowo Pańskie trwa na wieki. No zawsze widzimy, jak Pismo Święte przeciwstawia rzeczy, które są doczesne, a rzeczy wieczne. To musimy dobrze rozumieć, żeby żyliśmy dla rzeczy, które są wieczne. No i teraz idę do drugiego punktu. Drugi punkt to jest niebo i piekło są wieczne. Zaczynamy z niebiem. No wielu ludzi wcale nie wierzy w wieczne życie. No ja już wcale nie chcę mówić o ateistach. Oni nie wierzą w niebo, nie wierzą w piekło. A ja mówię o chrześcijanie, bo większość chrześcijan nie wierzy w życie wieczne. No jak to? No bo obojętnie jakie chrześcijaniny, to teraz katoliki, protestanci, nawet baptyści, born again, no i nawet sekty Jehowy, adwentyści, one po prostu wszyscy wierzą, myślą, że można stracić wieczne życie. No to już po prostu nie ma sensu takie coś. To brak logiki. Jak można stracić coś wieczne? No ale oni wierzą to. Jak? No nie można po prostu stracić. Albo się ma, albo się nie ma. To bardzo dokładnie jest napisane na przykład w Ewangelii Jana, rozdział 3, werset 36. Kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny. Kto wierzy w Syna, ma żywot wieczny. No polski to nie jest język ojczysty. Tak naprawdę to mój pierwszy język jest niemiecki. No znam gramatykę wystarczająco, że ma znaczy, że to jest teraz. Nie będzie mieć, nie miał, ma teraz. I tak samo King James, wszystkie inne dobre Pisma Święte które tak tłumaczą, nie? King James Version tak samo tłumaczy. Ma wieczne życie, a nie będzie miał. I rozdział Ewangelii Jana, rozdział 10, werset 28. A ja żywot wieczny daję im i nie zginą na wieki, ani ich żaden wydrze z ręki mojej. Co to znaczy? Ja żywot wieczny daję im i nie zginą na wieki. No to znaczy nigdy nie zginą. Nigdy. Po prostu nie można stracić wiecznego życia. Bo jakby mogło się stracić, to się wcale nie można mieć.
W angielskim jest takie słowo once saved, always saved, nie? Once saved, always saved. No to znaczy jeden raz zbawiony, zawsze zbawiony. Tak to można przetłumaczyć. I wierzymy w to, ja to wierzę. I jak się nie wierzy, jak ty nie wierzysz, że masz wieczne życie, jak ty wierzysz, że możesz to stracić, no to nie masz wiecznego życia. Po prostu nie masz, bo jakby miałeś to, to już nie umiesz stracić. Można wszystko stracić. No ja mogę stracić, za niedługo może stracę niektóre z moich zębów, bo już nie są najlepsze. Jak stary bylem, włosy stracę. No można stracić pieniądze, można stracić kolegi, można stracić wolności. No nawet niektórzy ludzie mogą stracić rękę albo nogę. No nawet całe ciało można stracić. Jak jakiś wypadek z samochodem się stanie, no można całe ciało nawet stracić. No duszę, wieczne życie, no to jest rzecz, którą po prostu nie można stracić. To jest jedyna rzecz, nikt to nie może zabrać. Nikt. I ani Bóg, bo Pan Bóg obiecał, że jak uwierzę w Niego, mam wieczne życie. A Pan Bóg nie umie kłamać. A nawet ja nie mogę zabrać mojego życia, bo nawet jakby dzisiaj by zrobiłem samobójstwo, to umrze moje ciało, a dusza nie umrze. Nie może. A wy też nie możecie zabić moją duszę. Jak ktoś by tu mnie chciał zabić, no to też tylko zabije ciało. Nie mam strach, co się stanie z moją duszą, bo ja wierzę w Pana Jezusa i wiem, że w tym momencie, jak ciało moje umrze, pójdzie do nieba. Życie jest wieczne. No i teraz to muszę, bo wielu ludzi to po prostu nie rozumie, muszę to wytłumaczyć z logiką na poziomie przedszkola. No przepraszam, ale jednak muszę używać taką logikę. Na przykład, jak się patrzy film, który trwa 2 godziny, nie? Jakby się patrzyło filma, który ma 2 godziny, no to po ile godzinach skończy się ten film? Po 2, tak? Jak się studiuje 3 lata, coś się tam studiuje, biologia, no nie wiem co, to kiedy się skończy? No jeśli w czasu się zakończy, no to po 3 lat. Krowa na przykład, nie wiem, czy żyje 15 lat, no powiemy, że żyje 15 lat, no to kiedy mniej więcej umrze? No po 15 lat. No i teraz zapytanie milionowe. Jak ktoś żyje na wieki, jak ktoś ma żywot wieczny, no to kiedy umrze? Kiedy się skończy jego życie? Nigdy. No po prostu nigdy. Nie może się skończyć. No będzie żyć na wieki. No wiem, że to jest logika przedszkolna, na poziomie przedszkola, no ludzie nie rozumieją, dlatego tak powiedziałem i mam nadzieję, że teraz każdy to rozumiał. Następny punkt. Piekło. Piekło też jest wieczne. Na przykład ja albo ty, jak uwierzyłeś w Pana Jezusa Chrystusa, no to do piekła już nie pójdziesz. Już teraz masz wieczne życie. Nie dopiero jak pójdziesz do nieba. Już dzisiaj masz wieczne życie.
No jeśli ktoś nie ma wiecznego życia i ciało umrze, no to pójdzie do piekła i będzie tam już na zawsze. Bo piekło też jest wieczne. Jednak też nikt to nie chce wierzyć. No już też nie mówię o ateistach, bo ateiści ani nie wierzą w niebo, ani nie wierzą w piekło. No ale nawet na przykład świadki, nie? Wcale nie wierzą w piekło. Adwentyści też wierzą, że tam się tylko spali się w piekle i to już wszystko było. Teoria anihilacji. No i w Niemczech protestanci, oni wierzą w takie coś, po niemiecku to się nazywa Allversöhnungslehre. To można powiedzieć, no, że każdy, po prostu każdy zostanie zbawiony. Pan Bóg kocha każdego, nikt nie pójdzie do piekła, tylko szatan i demony pójdą do piekła, a ludzie wszyscy pójdą do nieba. To wierzą protestanci w Niemczech. No to mniej więcej to samo, co Billy Graham, nie? Jak on powiedział, obojętnie czy ktoś tam jest, wierzy w Buddha, Allah, jak tam nazywa Boga, wszyscy, nawet ateiści, jeśli są dobrymi, pójdą do nieba. Nie tak mniej więcej Billy Graham powiedział, że każdy pójdzie do nieba, nawet jeśli nie wierzy w Jezusa Chrystusa. No to kłamstwo. No, oczywiście wielkie kłamstwo. Wiemy, że tylko przez wiarę możemy być zbawieni i nie ma innej możliwości. No ale nawet katoliki. No katoliki też nie wierzą, że piekło jest... No wierzą, że piekło jest wieczne. No wierzą po prostu, że najgorsze ludzie tylko trafią do piekła. Na przykład mordercy, nie? A normalni ludzie, którzy mają po prostu normalne grzechy, tam piją, palą, kradną, nie? Takie normalne, małe grzechy, no to pójdą po prostu, nazywają to czyściec, tak? Ciężko wymawiać czyściec. I co to jest? No tam się po prostu płaci za swoje kary, no i potem się też pójdzie do nieba po jakimś okresie, nie? Tam 1000, 2000 lat, kto to wie. No po prostu mówią, że nie jest wieczny. No i w takim przypadku bardzo mało, bardzo mało, bardzo mało ludzi wierzą, co Pismo Święte mówi. A Pismo Święte dokładnie mówi, że piekło jest wieczne i sprawdzę to, bo jest na przykład napisane w Ewangelii Marka. Proszę otwierać w Nowym Testamencie Ewangelia Marka, rozdział 9, werset 43. Ewangelia Marka, rozdział 9, werset 43.
I napisane jest, a jeśli by cię gorszyła ręka twoja, odetnij ją, bo lepiej jest tobie ułomnym wnieść do żywota, niżeli dwie ręce mając iść do piekła, w ogień, w on ogień nieugaszony, gdzie robak ich nie umiera, ogień nie zgaśnie. A jeśli cię noga twoja gorszyła, odetnij ją, bo lepiej tobie chromnym wnieść do żywota, niżeli dwie nogi mając być wrzuconym do piekła, w ogień nieugaszonym, gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie. A jeśli by cię oko twoje gorszyło, wyłup je, bo lepiej tobie jednym okiem wnieść do Królestwa Bożego, niżeli dwoje oczu mając wrzuconym być do ognia piekielnego, gdzie robak ich nie umiera, ogień nie gaśnie. No bardzo dokładnie mówi Pismo Święte, że piekło jest wieczne, tak? No jak to rozumiesz? Zaś logika, nie? Potrzebujemy logika, po prostu. No, widzimy, że Pismo Święte jest logiczne. Nie? I dlatego używamy zaś logika. Mówi Pismo Święte, gdzie robak ich nie umiera, a ogień nie gaśnie. Ogień nie gaśnie. No jakby na przykład to jest papier, nie? Gdzie w kazaniu mam napisane, jakby to spaliłem. Co się stanie? Jak się spali, ogień dalej będzie się palić? No nie. Zgaśnie, tak? Logicznie, nie? Zgaśnie. No a jak ogień nie zgaśnie, co to znaczy? No, że się jeszcze dalej pali. Jak ogień nie zgaśnie, dalej się pali. Jak ogień nie gaśnie, nie spali się. A z tym na przykład teoria anihilacji od adwentystów po prostu no głupota. Nie ma w to wierzyć, nie? Ogień nie zgaśnie. Księga Izajasza 66, 24. Księga Izajasza, rozdział 66, werset 24. I wyjdą, a oglądają trupy ludzi tych, którzy wystąpili przeciwko mnie, albowiem robak ich nie zdechnie, a ogień ich nie zgaśnie, a będą obrzydliwością wszelkiemu ciału. Zaś ogień nie zgaśnie, nie? Będą się zawsze palić. Bo jak coś się spali, no po prostu ogień zgaśnie. Nie może być ognia bez czego, co się pali. To chyba rozumiałe jest. I dowód chyba jest wystarczający. No jeszcze tam mogę iść dalej w Piśmie Świętym, no na razie zostawimy tu. To wystarczy chyba już dowód. I dlaczego to wcale tak ważne? No, piekło wieczne lub niewieczne, dlaczego ważne? Dlaczego dla was ważne? No i tak, wierzycie w Pana Jezusa Chrystusa i macie wieczne życie. No nigdy nie pójdziecie do nieba, nigdy nie zginiecie, nie? Tylko ciało, no dusza nigdy nie zginie. To dla co to nas obchodzi? No inne ludzie, nie? Inne ludzie. Jak wiemy, że że piekło jest wieczne, no to chyba motywacja jeszcze większa będzie ewangelizować. No ale też dla ludzi, którzy jeszcze nie są zbawieni, to jest ważne, żeby motywacja by była większa być zbawionym. Dam przykład. No jeśli by się jechało za szybko, na przykład 10 km na godzinę albo 50, jeśli się jedzie tam 70 w mieście na przykład, nie? Zamiast 50 i mandat by był na przykład tylko 10 zł. No to trochę tam to jest, ale za dużo też nie, nie? To 10 zł, ach. To jak nie mam czasu, po prostu trochę szybciej jadę, nie? Co tam się bać, nie? 10 zł. I ile ludzi by jechało za szybko? No wielu, nie? Wielu ludzi by jechało za szybko. No a co jakby na przykład przekroczenie 20 km na godzinę, na przykład zamiast 50 się jedzie 70 km na godzinę i nie 10 zł, ale mandat by był tam 10 tysięcy złotych i by się nawet straciło prawo jazdy na zawsze i już nigdy nie można zrobić na nowo. Jakby taka straszna kara by była. No to kto by jeszcze wyjechał za szybko? No to by chyba każde auto by miał tempomat i dokładnie, żeby zagwarantować, żeby nie jechałeś za szybko, nie? Już chyba nikt by nie jechał za szybko, no albo bardzo mało ludzi, tylko naprawdę jakieś ludzie, które, no obojętnie, nie? Które mówią, no to dobrze, jak mam pieniądze, zapłacę to albo cały czas pieszo będę chodzić. Ale jak komuś jest ważne auto, no to nie będzie za szybko. No co to znaczy? No jak kara jest większa, no to ludzie będą więcej ostrożni. No i tak samo jak ludzie rozumieją, że piekło jest wieczne, no to tym bardziej będą szukać być zbawieni, bo też będzie strach większy. Księga Daniela, otwieramy Księga Daniela, rozdział 12, werset 2. Księga Daniela, rozdział 12, werset 2. A wiele z tych, którzy śpią w prochu ziemi, ocucą się jedni ku żywotowi wiecznemu, a drudzy na pohańbienie i na wzgardę wieczną. Są tylko te dwa możliwości. Albo będziemy żyć w niebie wiecznie, albo wieczna śmierć w piekle. I w tym Pismo Święte ma tak naprawdę najgorsze wieści, które można wyobrażać się. I te najgorsze wieści są, że każdy z nas zasłużył wieczność w piekle. To są straszne wieści.
Ale Pismo Święte równocześnie ma najlepsze wieści. I to jest, że tylko przez wiarę, to jest dar Boga, tak łatwo można być zbawiony. Tylko przez wiarę wszystkie nasze grzechy zostaną odpuszczone i zostajemy zbawieni i możemy żyć na wieki w niebie. No jaka dobra wieść to jest, nie? Nie musimy tam iść do końca świata, nie musimy tam dać wszystkie pieniądze do biednych, nie musimy ofiarować nasze ciało albo robić to i to, zmienić nasze życie. Nie, po prostu przez wiarę zostaniemy zbawieni. Tak łatwo to jest. To jest dar Boga, Pan Bóg ciebie da, ty tylko musisz to przyjmować. Jak to nie są dobre wieści. Pan Jezus umarł za nasze grzechy i stał z martwych, On to zapłacił. Ewangelia to jest najlepsza wieść w tym świecie. List do Rzymian 6:23. Albowiem zapłata za grzech jest śmierć, ale dar z łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Zapłata za grzech jest śmierć. To zasłużyliśmy. Ale dar z łaski Bożej jest żywot wieczny w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. To jest po prostu dar. I łatwo, dla każdego niebo jest otwarte. Jak jeszcze jest, no jak jeszcze tu żyje między nami. Nie? Dlatego też jest moment, gdzie już będzie za późno i dlatego dzisiaj. No jak dzisiaj rozumiałeś to uwierz dzisiaj i nie czekaj. Bo na co czekać? Jak dzisiaj otrzymasz wieczne życie, nigdy nie stracisz. Nie musisz się bać to stracić. Nie musisz czekać na później. Nie. Dzisiaj otrzymasz wieczne życie, już będziesz mieć. No i jak to może motywować nas iść ewangelizować? List do Hebrajczyków. List do Hebrajczyków, rozdział 11. List do Hebrajczyków, rozdział 11, 24. Bo są dwa możliwości. Możemy żyć dla doczesnego lub dla wiecznego. Bo nawet jak jesteśmy zbawieni, no mamy gwarancję, że pójdziemy do nieba. No jednak nie mamy gwarancji, że będzie tam nagroda dla nas. Że możemy coś, że zrobimy coś potrzebnego w naszym życiu. Bo wielu chrześcijanin po prostu marnuje życie. I to jest wielka szkoda. List do Hebrajczyków, rozdział 11, werset 24. Wiarą Mojżesz, będąc już dorosłym, wzbraniał się być zwany synem córki faraonowej, raczej sobie obrawszy złe rzeczy cierpieć z ludem Bożym, niżeli doczesno mieć z grzechu rozkosz.
Za większe, pokładając bogactwo na skarby egipskie, urąganie Chrystusowe, bo się oglądał na opłatę. Mojżesz oglądał się na opłatę. Bo w tym świecie, obojętnie co robimy, to tylko jest czasowe. Czy będziesz mieć wiele pieniądzów, albo podróżować i tam być w różnych krajach, nie widzisz ten świat, coś z tego masz. Zdjęcia, pamięć, no nawet pamięć, najfajniejsza pamięć zaciera się, skończy się. Już z tego nie będziemy dużo mieć. I jak ktoś żyje dla pieniądzów, no co ma z tych pieniądzów, jak umrze? Ani do nieba, ani do piekła nie można zabrać pieniędzy, nie? Dlatego chcemy żyć dla wiecznych rzeczy, bo chcemy się oglądać jak Mojżesz na opłatę. Bo będzie wielka opłata w niebie. Będzie wielka opłata dla tych, którzy nie tylko uwierzyli, ale też żyli dla Chrystusa i ewangelizowali, którzy prowadzili innych do wiecznego życia, do Chrystusa. Księga Izajasza 35, Księga Izajasza, rozdział 35, werset 10. Bo grzech, no nie ma się dużo ochoty z grzechem. Tam nie ma wielu przyjemności. Jest tylko czasowa. I jeśli już żyłeś dla Boga i zaś wrócisz do życia w grzechu, już nie będzie to samo, jak kiedyś było. Ale jak żyjemy dla Boga, to radość nasza będzie na wieki. Księga Izajasza 35, rozdział 35, werset 10. Odkupieni, mówię, patrzcie, nawrócą się i przyjdą na Syjon śpiewaniem, a wesele wieczne będzie na głowie ich. Nie? Wesele wieczne będzie na głowie ich. Radość i wesele otrzymają, a żałość i smutek ucieszy. No to jest, co Pismo Święte mówi i dlatego naprawdę chcemy żyć dla rzeczy, które są wieczne. Amen.